Ok, kontynuujemy, dlatego że, że mamy, nie mamy jeszcze, nie mamy jeszcze y, y, rozwiniętej technologii za mocno, to jeszcze nie jest ten, ten, to miejsce. O to się będziemy modlić, ale my modlimy się. I czasami wbrew temu, co, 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 co mamy, y, y, walczymy tak, jak możemy. Walczymy tymi środkami, które możemy. Nagrywamy tak, jak umiemy. I, i y, pamiętam ta, takie zdanie, tako właśnie te, nagle ludzie, którzy coś mieli przeciwko mnie, nie wiem, nie wiem dlaczego, yy, yy, i, i pojechali ze mną na konferencję, gdzie, gdzie organizowaliśmy jedną z największych konferencji w Polsce, organizował Kościół Eklezja z Gdyni z Anatolem Matiaszukiem. Yy, największe, na, na, największe w tym czasie były konferencje i yy, to było w Katowicach, w hucie, w, w Hucie Beldon czy yy, Świetlicy Huty Beldon, jakoś tak. No nie Świetlica, to była hala, przepraszam, hala. Hala Beldon w, w Katowicach na kilka tysięcy ludzi. I, yy, yy, i po głoszeniu słowa ośmiu ludzi proroków prorokowało, w liniach stali ludzie i po prostu prorokowali do każdej osoby. Yy, kochamy to. Ja to lubię. Ja, ja kocham, kiedy Bóg mówi wow, dokładnie słowo, bam, prosto, prosto od Boga. Ja byłem na końcu tej kolejki, byli ludzie, byli ludzie z mojego kościoła, z Gdyni, jak również ludzie z Gliwic i yy, z Arki w Gliwicach. I, i no, byłem na końcu i nagle ten, ten prorok, który prorokował, mówi stop, stop, stop. Odsunął wszystkich i mówi you. Zawołał mnie, prorokował, zaczął prorokować i ci ludzie dokładnie słysząc proroctwo powiedzieli, to jest niesamowite. My to musieliśmy wszystko ogłosić. Ja nie chcę teraz, yy, ja chcę Bożej chwały, nie, nie swojej, ale, ale jak chodzisz Bożą drogą, to Bóg w jednej chwili twoich nieprzyjaciół, ludzie, którzy, którzy z jakoś niewiadomych przyczyn, niezrozumienia, yy, czy nie wiem czego, po prostu nie chcę wymyślać grzechów ludzi, ale po prostu Bóg to jest w stanie w jednej chwili zmienić. I tak zmienił. I teraz jest sytuacja, wracając tutaj, patrzymy, że, że ona była niezachwiana i tu jest powiedziane słowo, są kluczowe, są dwa zdania dla mnie w tej, w tej, w tej, w tej historii. Pierwsze to jest to, że, że słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada, a czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie. Bóg zwleka czasami na odpowiedź dla ciebie, z odpowiedzią dla ciebie, bo, uwaga, bo chce ciebie wzmocnić.
Bo czasami jeszcze nie ma odpowiedzi, bo, bo po prostu Bóg y, y, twój charakter wzmacnia. Y, y, ja nie myślę, że to jakieś tam, y, że to musi tak bardzo, ale czy nie weźmie chociaż w jakiejś sprawie, powiadam wam, że szybko weźmie ich, ich w obronę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Pytanie jest o wiarę. Pan Jezus przyjdzie. Pan Jezus już, przyjście Pana Jezusa jest tak bliskie, jak nigdy wcześniej. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie? Yy, tak ważna jest, jest walka o wiarę. List yy, yy, Judy yy, yy, mówi, trzeci werset, yy, i to będzie końcowe, końcowe słowo, chociaż chciałbym mówić następną godzinę, ale, ale musimy zważać na czas. I yy, list Judy mówi, mówi takie zdanie. Yy, trzeci werset, trzeci werset listu Judy yy, jest taki. <clears throat> Już, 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 już. Państwa. <clears throat> Nie mogę listu. Trzeci werset, trzeci, trzeci werset tego listu e, mówi tak. Umiłowani, zebrałem się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu. Uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Jest walka o wiarę, która została przekazana. Pokolenie podał pałeczkę, walcz o wiarę! Biegnij! Czy ty